Jaką moc sprawczą mają tego typu spotkania jak dzisiejsze Forum Kobiet Pomorza?
Ja myślę, że mają, że budzą nadzieję. Co prawda dotyczy to no nie wszystkich kobiet, tylko tej części, która tutaj przyszła, było kilkadziesiąt osób, ale ja myślę, że to jest, potem odbija się jakimś echem i zawsze jest tak, że wszystkie nowe rzeczy niosą liderzy bądź liderki, w tym przypadku liderki. Myślę, że te dziewczyny, kobiety, które tutaj były, to są nasze gdyńskie liderki. Dzisiaj tematem naszego dzisiejszego spotkania było, jakie są bariery wejścia do polityki przez kobiety, po to, żeby mogły walczyć o swoje interesy, o, o to, co dla nich jest ważne, tu w mieście, tu w Polsce, czy w ogóle tu na świecie. I ja myślę, że te kobiety, które dzisiaj były na tym spotkaniu, pojawią się w polityce i to jest efekt tego spotkania.
Pani zdaniem, czy na przestrzeni ostatnich lat poprawiła się sytuacja mniejszości seksualnych w Polsce?
No na pewno tak, z jednej strony tak. Ja myślę, że taka powszechna świadomość społeczna, że te osoby są wśród nas, że mają prawo do życia, że mają prawo być traktowane równie, na, na, zasad, na zasadach równych jest coraz większa. Co prawda ze względu na zaostrzenie polityki i przełożenie się tej polityki tak, że gdzieś tutaj w dół no, są takie środowiska, które, które no, nie akceptują odmienności, bo oni mają przepis na człowieka, że jest człowiek, który ma wyglądać tak, jak oni. Jeżeli taki nie jest, jeżeli jest inny, to jest zły. I z czymś takim pogodzić się trochę trudno. Trzeba podejmować z tymi ludźmi dialog, że człowiek ma prawo być różny, że ludzie są różni, że człowiek, każdy inny może być taki sam, taki sam wobec prawa.
Próbę podrobienia pani wizerunku ostatnio na tych filmikach kontrowersyjnych oceniła pani na trójkę z plusem. Żartobliwie zorganizowała też pani konkurs na lepszą wersję swojego sobowtóra. Jednak chciałabym zapytać, jakie konkretne działania pani podjęła w tej kwestii?
No nie, nie podjęłam żadnych konkretnych działań. Ja tylko chciałam e, ochronić się przed ewentualnym pomówieniem e, poważnych e, mediów e, pod tytułem, tak zresztą tam Pudelek na przykład sugerował, że to mam, miejmy nadzieję, że to nie posłanka Grodzka, prawda? Ale też i były takie e, osoby i takie media, które jakby podpisywały to po prostu imieniem moim i nazwiskiem, czyli to jest pomówienie, tak? Bo jeśli to nie ja jestem w ten sposób przedstawiana, przypisywana tej osobie, która tam rzeczywiście na tych zdjęciach była, no to po prostu no, ktoś starał się mi zrobić krzywdę, szkodę, <clears throat> no i się chciałem przed tym ochronić.
Jest pani pierwszą osobą w Polsce i w Europie, która została wybrana na szczeblu krajowym do parlamentu i która publicznie mówi o swoim transseksualizmie. Czy traktuje to pani jako pewnego rodzaju przecieranie szlaków?
Nie, chyba nie chodzi o przecieranie szlaków, żeby inne osoby transseksualne wchodziły do polityki w jakimś takim rozumieniu. Nie. Osoby transseksualne nie są zainteresowane ujawnianiem swojej poprzedniej tożsamości. Osoby homoseksualne tak, bo wtedy zaczynają żyć normalnie. Zaczynają kontaktować się w taki sposób, że inni wiedzą, jakie są ich preferencje, zaczynają ze sobą po prostu rozmawiać na zasadzie pewnej takiej uczciwości, tak? Ze swoim otoczeniem funkcjonować. Osoby transseksualne nie mają takiego interesu, mają raczej interes przestać być <clears throat> osobami transseksualnymi i zacząć być normalnymi kobietami i mężczyznami. I do tego zmierzają, ale żeby tak mogło być, to po prostu trzeba było, żeby jakaś grupa ludzi, a jest kilka osób w Polsce transseksualnych, które swoją tożsamość poprzednią ujawniły, zaczęły o tym mówić przez media, zaczęły komunikować, że są takie osoby wśród nas, że to jest normalne, że na całym świecie, przez wszystkie kontynenty, przez wszystkie czasy zawsze takie osoby były i dlaczego odmawiać im praw do życia?
pierwszego maja zostanie e, ogłoszony program Ruchu Palikota. Co się w nim znajdzie?
To, co się znajdzie, jest w tej chwili przedmiotem wypracowywania. Także ja koordynuję pracę pomiędzy programowe, pomiędzy Ruchem Palikota a innymi czterema w tej chwili, może pięcioma czy sześcioma w przyszłości lewicowymi partiami, żeby znaleźć taką wspólną płaszczyznę programową. Jednocześnie doszlifowujemy, dopracowujemy program Ruchu Palikota. No, dlatego, że myśmy jesteśmy nową partią, w kampanii zajęliśmy się tylko kilkoma fragmentami naszej rzeczywistości, no a chcemy mieć jak gdyby swoją odpowiedź w znacznie szerszym zakresie spraw.
E, czy mogłaby pani poseł jeszcze powiedzieć kilka słów o tym zespole parlamentarnym Społeczeństwo Fair?
Mhm. Zespół Parlamentarny Społeczeństwo Fair jest zespołem ponadpartyjnym, który na odpowiednio wyższym nieco poziomie ogólności niż tam poziom propozycji do ustaw, czegoś takiego, próbuje diagnozować przy pomocy organizacji społecznych, które zapraszane są na ten zespół, oraz naukowców, specjalistów z różnych dziedzin, próbuje diagnozować stan w różnych sferach życia społecznego, w różnych sferach, przejawach gospodarki i tak dalej, stan Polski i próbować znaleźć wyjście z problemów, jakie w tej chwili mamy.